Dzień dobry. Chciałbym Państwu przedstawić najważniejsze funkcjonalności programu C M S do kamer z serii I P dwa tysiące oraz rejestratorów z serii W i Q. Na początku zachęcam do obejrzenia filmów instruktażowych, w których pokazujemy, w jaki sposób dodać urządzenie do programu. Po uruchomieniu C M S-a pojawi się okno logowania, standardowy użytkownik nazywa się Super i nie ma przypisanego żadnego hasła. Po uruchomieniu programu po lewej stronie zobaczymy drzewo dostępnych urządzeń. Aby rozwinąć listę dostępnych kanałów z urządzenia, klikamy w nie dwukrotnie lewym przyciskiem myszy. Aby wyświetlić obraz, również klikamy dwukrotnie przyciskiem myszy w nazwę kanału. Przydatną funkcją jest zmiana trybu wyświetlania obrazu. Do dyspozycji użytkownika pozostaje podział okna wideo na jeden kanał, cztery, osiem i inne. Możemy się również przełączyć w tryb pełnoekranowy, klikając tę ikonę. Wyjście z tego trybu następuje poprzez naciśnięcie przycisku Escape na klawiaturze. Z poziomu paska szybkiego dostępu możemy również ustawić głośność audio. Przejdźmy do najważniejszych ustawień samego programu. Uzyskujemy do nich dostęp po kliknięciu w zakładkę System, Ustawienia lokalne. Na szczególną uwagę zasługuje opcja automatycznego łączenia ostatnio używanych kanałów. Dzięki niej po uruchomieniu programu pojawi się wideo z kanałów, które były włączone ostatnim razem, gdy korzystałeś z C M S-a. W tym miejscu zaznaczamy lokalizację, w której będą zapisywane lokalne pliki wideo i zdjęcia. Możemy też wybrać format zdjęć. Aby jednak pliki zapisywały się na wybranych dyskach, należy skonfigurować tryb rejestracji. Możemy to zrobić w zakładce Terminarz, gdzie wskazujemy kanał i wybieramy szablon terminarza. Jeśli nie odpowiada nam żaden z fabrycznie dostępnych szablonów, klikamy przycisk Edytuj szablon, a następnie dostosowujemy tryb zapisu do swoich potrzeb. Po skonfigurowaniu szablonu musimy go zaaplikować do dni tygodnia. Możemy dla każdego dnia wybrać ten sam szablon lub pojedynczo wskazywać, jakie szablony mają być aktywne w poszczególne dni. Przechodząc już do kolejnych zakładek, bardzo ciekawą zakładką jest zakładka Kolor, w której ustawiamy parametry wideo aktualnie podświetlonej kamery. Kolejne ważne miejsce w programie C M S to zakładka P T Z, która pozwoli nam na sterowanie podłączonymi kamerami obrotowymi.
Szczególnie istotną zakładką jest odtwarzanie, dlatego poświęcę jej dłuższą chwilę uwagi. Po uruchomieniu tego okna należy wskazać, czy wyszukujemy i odtwarzamy pliki nagrane na urządzeniu, czy lokalnie, na dysku twardym naszego komputera. Kolejną czynnością jest wskazanie urządzenia i kanału, jakie nas interesują. Wskazujemy również, czy chcemy wyszukać wszystkie pliki, czy jakieś wybrane typy. Po uzupełnieniu tych wszystkich danych klikamy Wyszukaj. Pojawi się lista plików, spośród których możemy wskazać ten, który chcemy odtworzyć. Sterowanie odtwarzaniem następuje przy użyciu standardowych przycisków funkcyjnych. Po najechaniu na dany przycisk zobaczymy wyjaśnienie, jaką funkcję spełnia. Oczywiście w celu uzyskania większej ilości szczegółów możemy odtworzyć nagranie w trybie pełnoekranowym. W tym celu klikamy dwa razy lewym przyciskiem myszy w obraz. Jeśli chcemy skorzystać z jakiegoś nagrania jako materiału dowodowego, zaznaczamy je i klikamy przycisk Załaduj. Co ważne, plik możemy wyeksportować bezpośrednio do pliku A V I, które odtworzymy później dowolnym programem multimedialnym. Wskazujemy jeszcze tylko lokalizację, w której chcemy umieścić plik i klikamy OK. Program C M S daje nam również możliwość zdalnej konfiguracji podłączonych urządzeń. Aby z niej skorzystać, klikamy prawym przyciskiem myszy na obraz z kamery i wybieramy opcję Konfiguracja urządzenia. Naszym oczom ukaże się menu urządzenia. Przyjrzyjmy się jego najważniejszym funkcjom. Po pierwsze, możemy zdalnie skonfigurować harmonogram zapisu. W tym celu wybieramy kanał, dzień, typ zapisu i okres. W przypadku podjęcia decyzji o zapisie po wykryciu ruchu, w detekcji ruchu, pozostanie nam jeszcze do wykonania kilka czynności w innej zakładce. Zakładka Alarm, Detekcja. Musimy tutaj ustalić czułość detekcji, obszar detekcji, okres. W zakładce okres należy wpisać dokładnie takie same godziny, jak w poprzedniej zakładce, w której ustawialiśmy terminarz zapisu. Z poziomu C M S-a dokonamy również zmiany podstawowych ustawień ogólnych dotyczących jakości, sieci i innych. Mamy w zasadzie dostęp do konfiguracji, do konfiguracji urządzenia niemal taki, jakbyśmy byli na miejscu. Wszystko to daje nam możliwość obsługi systemu monitoringu z dowolnego miejsca na świecie.